Witajcie Państwa w programie. W tym teleturnieju można wygrać aż 1 00 000 złotych. Teraz albo nigdy. Edward Kieredewski. Witajcie Państwa w nowym programie Życiowa Szansa, Teraz albo nigdy. W naszej zabawie zawsze biorą udział dwóch zawodników. Zawodnik ze studia oraz zawodnik z dowolnego państwa lub uniwersum z różnych ras gracz telebimowy. Zawodnik zawsze odpowiada jako pierwszy. Gra gracza w studiu. Pierwsze pytanie ma wartość 2000 zł. Jeśli zawodnik chce grać dalej, to musi obstawić część albo całą pulę ze stawki, na który odpowiedział na pytanie. Stawianie wabanku oznacza podwojenie obstawionej kwoty. Cały 1 000 000 złotych może wygrać ta osoba, która na 10 pytań obstawi wabank za każdy razem w danym odcinku. Teoretyczna wygrana może wynosić nawet 1 024 000 złotych, jeśli zawodnik na dziesiąte pytanie stawi wabank przy maksymalnej wygranej z dziewiątego pytania. Gracz telebimowy dostanie 200 zł za pierwszą prawidłową odpowiedź. Za każde kolejne pytanie dostanie o 200 zł większą od poprzedniego pytania. Maksymalna wygrana, jaki może osiągnąć gracz telebimowy, to 11 tysięcy złotych, odpowiadając na wszystkie 10 pytań. Jeżeli gracz telebimowy albo ze studia źle odpowie na pytanie, kończy grę, zachowując pieniądze, którzy mieli ze swojej stawki. Kategorie są wytypowane losowo przez komputer. Gracz może dwa razy zmienić kategorię na taką, która właściwie odpowiada danemu graczowi. Dodatkowo mamy dla każdego zawodnika pytanie na rozgrzewkę, na który gracz w studiu może się zdecydować, zanim zacznie właściwą grę. Jest na ogół bardzo łatwe i jeżeli zawodnik odpowie prawidłowo na te pytanie, to pokryjemy wszelkie koszty związane z rachunki typu gaz, energia i internet. A teraz wybierzemy jednego zawodnika, który zagra o 1 000 000 złotych z sali graczy, a jeżeli nie ma trzech zawodników z sali, to wyznaczymy zawodnika za pomocą reflektorów. Adam W. Peteryjski, zapraszam do mnie jako pierwszego zawodnika programu.
Dobry wieczór, ile masz lat, gdzie mieszkasz i gdzie pracujesz? Mieszkam w Lublinie, mam 34 lata i z zawodu jestem pracownikiem fizycznym. Dobrze, z twojego doświadczenia wynika, że pracujesz w firmie od 15 lat. Tak, a dokładniej w dzielnicy zachodnioświdnickiej, i pracuję w dużej firmie, gdzie zarabiam dużo pieniędzy jak na miesięczną pensję. Dobrze, panie Adamie, oto zasady teleturnieju Życiowa Szansa, teraz albo nigdy. Masz 10 pytań, i ciągu 10 pytań, music obstawić część pieniędzy albo całą stawkę, czyli wabank, którą masz, żeby potem w 10. pytaniu wygrać aż 1 000 000 złotych, o ile się uda. Ile masz rachunków za te kilka miesięcy? A więc 377 zł i 80 groszy. I tu tyle masz na rachunku. Tak. A więc możemy zacząć grę. Kategorią pytania rozgrzewkowego to geografia. Oto pytanie. Ile obwodów ma Federacja Rosyjska? Odpowiadam, 46 obwodów. Czy to jest dobra odpowiedź? Tak, 377 zł i 80 groszy należy do ciebie, panie Adamie. A teraz, panie Adamie, wyznaczymy ci kompana, który ci będzie pomagać z kategorii z różnych dziedzin w odpowiadaniu na 10 pytań. Zgodnie z regulaminowego to gracz telebimowy odpowiada jako pierwszy. Którego kraju wybierasz, panie Adamie? Z Francji region Île-de-France. Dobrze, wybierzemy ci kompana z Republiki Francuskiej, regionu Île-de-France. Antoni Malwinir. Panie Antoni, powiedz mi, jakie masz najmocniejszą, a którą najsłabszą kategorię? Moją mocną stroną to biologia i literatura, a najsłabsze z Oscary i historia. Dobrze, masz za zadanie wspierać gracza w studiu, który możesz wygrać zgodnie z regulaminem po 10. pytaniu aż 11 000 złotych, a kategorią pierwszego pytania właściwej gry to komedia. Oto pytanie. Jak nazywa się serial, który został wyemitowany w latach 1965-66 w telewizji polskiej? Odpowiadam: Wojna domowa. Czy to właściwa odpowiedź? Tak, 2000 złotych należy do ciebie, panie Adamie, a dla pana Antoniego masz 275 franków francuskich. Tak dla zastrzeżenia, że każdy gracz telebimowy lub ze studia, który pochodzi spoza Polski, będzie konwertowany na lokalną walutę na podstawie stosunku złotówki od innej waluty.
A panie Adamie, teraz jesteś na drugim pytaniu. Zgodnie z regulaminem minimalna stawka, na którą możesz stawić, to 200 zł, ale możesz też postawić wabank, który możesz wygrać aż 4000 zł grając ryzykownie. A kategorią drugiego pytania to biologia. Ile stawiasz za te pytanie? Stawiam 1400 zł, proszę bardzo, teraz grasz panie Adamie o 3400 zł w przypadku prawidłowej odpowiedzi i 600 gwarantowanego w razie złej odpowiedzi. Oto pytanie. Jak nazywa się łacińska nazwa słoni afrykańskiej? Odpowiadam, Luxodonta. Tak, 3400 zł należy do ciebie, panie Adamie, a dla pana Antoniego masz razem 825 franków francuskich. Więc panie Antoni, za każde kolejne pytanie dostaniesz o 200 jednostek złotych więcej za każde pytanie, a potem po 10. pytaniu możesz wygrać aż 11 000 jednostek złotego. Panie Adamie, teraz czas na trzecie pytanie, a kategorią tego pytania będzie sztuka. Ile stawiasz za te pytanie? Stawiam 2200 zł, proszę. Teraz grasz panie Adamie o 5600 zł w przypadku prawidłowej odpowiedzi i 1200 zł w przypadku złej odpowiedzi. A oto pytanie. W którym wieku powstał obraz Dama z łasiczką, wykonanego przez Leonarda da Vinci? Trochę się znam. Mimo tego stawiam odpowiedź, XV wiek. Tak jest, 5600 zł należy do ciebie, panie Adamie, a dla pana Antoniego masz razem 1650 franków. Dobrze, teraz czas na czwarte pytanie w tym programie, a kategorią w tej grze to Oscary. Ile stawiasz za te pytanie? Może pan Antoni będzie miał problem z odpowiadaniem. Więc stawiam 4000 zł, proszę bardzo, teraz grasz o 9600 zł w przypadku prawidłowej odpowiedzi i 1600 zł w przypadku złej odpowiedzi. Oto pytanie z kategorii Oscary. Jak nazywał się reżyser filmu Ich Nocy, który zdobył 5 statuetek Oscara w 1934 roku? Oho, nie mam pojęcia, niestety. Zostało 3 sekundy.
Dobrze, kim był reżyser tego filmu z 1934 roku? Co wnioskujesz? Ten film powstał w lutym 1934 roku i grali aktorzy Clark Gable i Claudette Colbert. Ale reżyser zdobył statuetkę Oscara w przyszłym roku. Czy możesz podać imię reżysera tego filmu? Tak, reżyser miał na imię Frank, a moja odpowiedź to Frank Capra. Czy to jest dobra odpowiedź? Tak jest, 9600 zł należy do ciebie, panie Adamie. Panie Antoni, niestety nie udało ci się odpowiedzieć na pytanie z kategorii Oscary i dziękujemy za udział w naszym programie. Wygrałeś 1825 franków francuskich, czyli 1200 zł. Dziękuję i do zobaczenia. A panie Adamie, czas na szóste pytanie, który będzie z kategorii Literatura polska. Ile stawiasz za te pytanie, ale nie może być mniejsza niż 4200 zł, stawiam 8400 zł. Proszę bardzo, teraz grasz, panie Adamie, 18 000 zł w przypadku prawidłowej odpowiedzi i 1200 zł w przypadku złej odpowiedzi. Oto pytanie. Jak nazywał się poeta, który napisał w XVI-wiecznej, który napisał Kupiec czy Żywot Józefa? W XVI wieku panował renesans i zaczynał się pisanie poezji nowożytnej w Polsce. Możliwe, że w tym samym okresie rozpoczęła się nowa era architektoniczna, jak na przykład barok. Jeśli chodzi o polską poetę nowożytną, to odpowiadam Mikołaj Rej. Jesteś pewien? Tak. Tak jest. 18 tysięcy złotych należy do ciebie, panie Adamie. Panie Adamie, teraz czas na siódme pytanie, który będzie z kategorii Historia. Ile stawiasz, panie Adamie, ale nie może być mniejsza niż 9600 złotych, a więc wezmę 10 tysięcy złotych. Proszę bardzo. Teraz grasz, panie Adamie, o 28 tysięcy złotych w przypadku prawidłowej odpowiedzi i 8 tysięcy złotych w przypadku złej odpowiedzi. A oto pytanie z kategorii historia. W którym powstaniu, od jego nazwiska dowodził kozakami w 1648 roku? Może być interesujące, ale nie mam pojęcia o takim pytaniu, szczególnie z historii wschodniej Europy. Co wiesz o powstaniu w 1648 roku? Nie mam pojęcia o imieniu tego powstańca, chociaż wiem, że w XVII wieku na wschodniej Ukrainie istniało Chanat Krymski, który wojsko należał do kozaków, i w tym chanacie doszło do powstania. Ech, nie wiem, strzelam powstanie barskie. Jesteś pewien? Tak.
Niestety nie. Prawidłowa odpowiedź to powstanie Chmielnickiego. No cóż, zostało tylko jedno, czy jesteś odpowiedzialny za udział w tym teleturnieju? Tak. I na koniec, odpowiedziałeś prawidłowo na 7 pytań plus rachunek do spłacenia, a twój gracz telebimowy na 3 pytania, a nagroda za twój udział to 8000 złotych. Dziękuję dla widzów i pozdrowienia. No to do zobaczenia. I tak pan Adam W. Petrisieki wygrał w tym teleturnieju 8000 złotych i jest zadowolony. A teraz wybierzemy kolejnego zawodnika, który będzie grać o 1 000 000 złotych. Zaczynamy. Witold Kudza-Mortewski. Zapraszam jako drugiego zawodnika w tym teleturnieju. Jak się nazywasz, ile masz lat i gdzie pracujesz? Nazywam się Witold i mam 31 lat, mieszkam w Wrocławiu i jestem technikiem. A co robisz w czasie pracy? Uczę uczniów różne rzeczy, ale najważniejsze wobec uczniów uczę takich rzeczy jak budownictwo i kelnerstwo. To dwa bardzo ważne zawody w państwach rozwiniętych. Kelner musi być odpowiedzialny i kulturalny oraz poddawać posiłki. Ale obowiązuje etykieta dla zachowania kultury i poszanowania restauracji. A w weekendy uczę uczniów budownictwa, który uczę jak posługiwać się narzędziami oraz o zasadach BHP. I to tyle. Tak, dobrze, możemy przejść do gry, oto zasady. Masz 10 pytań i za każdym razem musisz obstawić część albo całą stawkę, który odpowiadałeś na poprzednie pytania, zanim przejdziemy do kolejnego pytania. Po pytaniu rozgrzewkowym wybierzemy kompana z krajów albo uniwersum, który będzie pomagać w odpowiadaniu na pytania. Maksymal średnik na wygrana, jaki może zdobyć kompana po 10. pytaniu to 11 tysięcy złotych lub 11 tysięcy jednostek złotych w razie mieszkania w innym kraju. Możesz dwa razy zmienić kategorię na taką, którą ci odpowiada. Ile masz rachunków za ten okres? 532 zł. Dobrze, a pytanie będzie z kategorii sztuka. Możemy już zacząć grę Życiowa Szansa, teraz albo nigdy. Jak nazywał się pisarz, który napisał o Hamlecie w latach 1599-1602? Odpowiadam, William Shakespeare.
Tak, 532 zł należy do ciebie, panie Witoldzie. A teraz, panie Witoldzie, będziemy wybierać kompana, który będzie pomagać w odpowiadaniu na 10 pytań. Z którego kraju wybierasz? Czechy, kraj środkowo-czeski. Czy jesteś pewien? Tak. Wybierzemy ci kompana z Czech, z kraju środkowo-czeskiego. Zdeněk Karpatajski. Ahoj, panie Zdenku, powiedz, ile masz lat, gdzie mieszkasz i jakie masz najlepsze, a jakie najgorsze zainteresowanie. Mam 42 lata, mieszkam w Pradze, najlepsze zainteresowanie mam z astronomii, a najgorsze z polityki i religii. Dobrze, a teraz możemy przejść do pierwszego pytania właściwej gry, a kategorią pytania to astronomia. Dla pana Witolda możesz wygrać aż 2000 zł za prawidłową odpowiedź, a dla pana Zdenka aż 1500 koron czeskich, czyli 200 jednostek złotego. Oto pytanie. Ile lat potrzeba, żeby Pluton okrążył po pasie Układu Słonecznego? Odpowiadam, 248 lat. Tak, 2000 zł należy do ciebie, panie Witoldzie. A dla pana Zdenka masz 1500 koron czeskich za prawidłową odpowiedź. A teraz, panie Witoldzie, możesz obstawić część stawki za kolejne pytanie, a następne pytanie będzie z kategorii matematyka. Ile obstawiasz stawkę za te pytanie z kategorii matematyka? Jestem dość dobry z matematyki, więc stawiam wabank. No to wabank. Teraz grasz o 4000 zł w przypadku prawidłowej odpowiedzi, a dla pana Zdenka aż 4,5 tysiąca koron. Oto pytanie. Ile to jest pierwiastek 420 plus 41 minus 14? Odpowiadam, 47,5. Tak jest, 4000 zł należy do ciebie, panie Witoldzie. A dla pana Zdenka masz 4,5 tysiąca koron czeskich, czyli 600 zł. Panie Witoldzie, jakie masz marzenia i plany, jeśli wygrasz aż 1 000 000 złotych? Mogę na przykład kupić nowy dom albo wyruszyć na Azję i inne kontynenty wielkiej planety uniwersum i innych uniwersów. No dobrze, panie Witoldzie, przed wami czas na trzecie pytanie, który będzie z kategorii Polityka. Ile stawiasz za te pytanie? Stawiam wabank. No to wabank. Teraz grasz, panie Witoldzie, o 8000 złotych w przypadku prawidłowej odpowiedzi, a dla pana Zdenka aż 9000 koron czeskich. Oto pytanie. Jak nazywa się prezydent Tadżykistanu, który urzęduje od 1994 roku? Nie znam na polityce Azji Środkowej, strzelam, Nursultan Nazarbajew. Przykro mi, odpadasz. No to będę grać sam. Jeśli chodzi o prezydenta Tadżykistanu, to zanim został prezydentem, objął funkcję przywódcy, który rządził w latach 1992-1994, zanim objął urząd prezydenta. Odpowiadam na pytanie, Emomali Rahmon. Czy jesteś pewien? Tak. To prawidłowa odpowiedź. 8000 złotych należy do ciebie, panie Witoldzie. Panie Zdenku, nie odpowiedziałeś prawidłowo na pytanie z kategorii polityka i za to wygrałeś 4,5 tysiąca koron czeskich, czyli 600 złotych. Gratulacje i życzę do widzenia. A panie Witoldzie, zadam ci kolejne pytanie, które będzie z kategorii historia. Ile stawiasz za te pytanie, ale nie może być mniejsza niż 4000 złotych, stawiam minimalnie 4200 złotych, stawiam. Teraz grasz, panie Witoldzie, o 12 200 zł w przypadku prawidłowej odpowiedzi i 3800 zł gwarantowanego w razie złej odpowiedzi. A oto pytanie z kategorii historia. Jak nazywa się okres, który doprowadził do demokratyzacji kilku państw europejskich w sposób pokojowy, w latach 1989-91? Dobrze, ten okres jest związany z demokratyzacją państw byłego bloku wschodniego oraz końca zimnej wojny, który niegdyś rządzili komuniści. A możesz podać nazwy partii w tych krajach? W Polsce rządziła PZPR, a w ZSRR rządziła Komunistyczna Partia Związku Radzieckiego, w NRD rządziła SED, a w Albanii Partia Pracy Albanii. Były też inne kraje, które protestowali przeciwko rządom, jak na przykład w Chinach lub w Birmie. W Birmie w trakcie rewolucji 8888 zginęło od 3000 do nawet 10 tysięcy osób, niektórzy nazywają to birmańskim Tiananmenem ze względu na krwawą brutalność armii, którzy używali broni palnej aż miło. Tak samo było w Chinach, gdzie używali nawet czołgów, by rozgonić manifestację w krwawy sposób, który zginęło 2,5 tysiąca osób 4 czerwca 1989 roku. Dobrze, koniec wywodów, teraz stawiaj odpowiedź. Odpowiadam, jesień ludów.
To jest prawidłowa odpowiedź. 12 200 zł należy do ciebie, panie Witoldzie. Teraz jesteś o krok dalej do zdobycia zwycięstwa, który zostało jeszcze 6 pytań, ale możesz wycofać się z gry, zachowując wygrane z 4 pytań. Jakby co, to jeszcze gram. Dobrze, a kategoria piątego pytania będzie Anatomia człowieka. Ile stawiasz za te pytanie, ale nie może być mniejsza niż 4200 zł. Stawiam 7800 zł. Proszę bardzo. Proszę Państwa. Teraz grasz o 20 tysięcy złotych w przypadku prawidłowej odpowiedzi i 4400 zł gwarantowanego w razie złej odpowiedzi. Oto pytanie z kategorii Anatomia człowieka. Jak nazywa się organ, który odpowiada za odprowadzenie krwi po całym organizmie? Znam tę odpowiedź, serce. Jesteś pewien? Tak. Tak, to dobra odpowiedź. 20 tysięcy złotych należy do ciebie, panie Witoldzie. A teraz kolejna szósta kategoria, który będziesz zadawać, to muzyka. Ile stawiasz za te pytanie, ale nie może być mniejsza niż 7800 zł. Stawiamy 12 tysięcy złotych. Proszę bardzo, teraz grasz, panie Witoldzie, o 32 tysiące złotych w przypadku prawidłowej odpowiedzi z kategorii muzyka i 8 tysięcy złotych gwarantowanego w razie złej odpowiedzi. Oto pytanie. Jak nazywa się drugi album zespołu Cradle of Filth z 1996 roku wykonujący symfoniczny black metal? Takie pytanie należy zadać do fanów muzyki black i gothic metal. Co wnioskujesz o albumie tego zespołu? Ja nigdy nie słuchałem tego albumu, ale jeśli chodzi o zdolność wokalisty Daniego Filtha, jest powalający. A powiesz dlaczego? Bo Dani Filth w ciągu paru lat wykorzystał siłę swojego głosu, z normalnego growlingu do przeraźliwego krzyku w bardzo wysokiej tonacji, który w albumie wykorzystuje całą energię, by zrobić utwory takie jak Dusk and Embrace, Heaven Torn Asunder lub The Gothic Romance. A co do odpowiedzi na drugie pytanie, to będzie Dusk and Embrace. Jesteś pewien? Tak. Tak, 32 tysiące złotych należy do ciebie, panie Witoldzie. A teraz, panie Witoldzie, kategoria będzie związana z Świętą Księgą i posłańcami, a więc to będzie kategoria religia.
Ile stawiasz za te pytanie, ale nie może być mniejsza niż 12 tysięcy złotych. Może mało wiem z religii, ale stawiam stawkę 16 tysięcy złotych. Proszę bardzo. Teraz grasz, panie Witoldzie, o 48 tysięcy złotych w przypadku prawidłowej odpowiedzi i 16 tysięcy złotych w przypadku złej odpowiedzi. Oto pytanie. Jak nazywa się 105. sura opowiadająca aluzję do rozegranego wydarzenia w czasie narodzin proroka Mahometa w 570 roku? Orety, nie znam się na Koranie jako muzułmańskiej świętej księgi, ale trochę wiem z historii. Co wiem na ten temat? W 570 roku narodził się prorok islamu zwanym Mahometem, który doprowadził do stworzenia nowej religii zwanej islamem. Islam? A jakie ma znaczenie dla religii i społeczeństwa muzułmańskiego? Ma znaczenie uniwersalne. W świętej księdze mają 114 sur, a dodatkowo księga opisuje wszelkie prawa prywatne i publiczne. Na przykład teoretycznie muzyka według tekstu szariackiego jest uznany za grzech, z powodu hadisu opisujący o śmiesznych opowiadaniach, a w praktyce śpiewają wokaliści jak na przykład Cheb Khalid i jego utwór Aisha albo Muhammad Abd al-Wahhab, z powodu tego, że w Koranie są archaizmy, które nie opisują słowa muzyka ani śpiew. Jesteś pewny? Tak. A wracając do tego pytania, to nie wiem, jak się nazywa się sura, ale odpowiadam, że to jest wąż. Czy jesteś pewien? Tak. Niestety nie, panie Witoldzie, prawidłowa odpowiedź na te pytanie to słoń. Słoń jest taką aluzją w tej surze, który okres przypada 570 rok, czyli w czasie narodziny Mahometa. Panie Witoldzie, mogę już ci pożegnać za udział w grze. Muszę ci pogratulować za twój udział w programie i za dobrze obstawienie wygrałeś w tym programie 16 tysięcy złotych plus spłacony rachunek. Gratulacje. Do widzenia, panie Edwardzie. I tak kończymy teleturniej pod nazwą Życiowa Szansa, teraz albo nigdy. Pan Witold wygrał za ten odcinek 16 tysięcy złotych i jest zadowolony z tej gry po odpowiadaniu na 7 z 10 pytań. A teraz czas na konkurs Worms Audiotele. Prosimy zadzwonić telefonicznie pod wyznaczonym numerem. A pytanie Audiotele brzmi: z jakiej dynastii był Edward III? Dobrze zastanówcie się, gracze Worm Audiotele. Do wygrania jest 1000 złotych za odgadnięcie pytania. Życzę już do widzenia, drodzy widzowie, widzimy się w czwartek o 20:30. Program poprowadził Edward Kerdewski.